Siemanko, zagrajmy w Minecrafta, są to Igrzyska Śmierci, jest ze mną.
Sir Percio, witam.
No a więc dobrze, postanowiliśmy razem nagrać y, pierwszy odcinek z tej serii. Mam nadzieję, że wszyscy wiecie, o co w tym wszystkim chodzi. Y, jak będziemy grać, to jeszcze będziemy coś tłumaczyć. A więc dobra, lecimy na skrzynię, na skrzynię.
Tak, zaczynamy.
Ja tu mam lekkie opóźnienie. Oj, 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 oj. Od razu mówię sorki za lagi.
Dobra, mam miecz żelazny i kamienny. O, żarełko ktoś rzucił, zdobyłem. Dobra, gdzie ty jesteś?
Czekaj chwilę, jeszcze zbieram itemki.
Chodź. Za tobą.
Dobra, i gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś?
Dobra. Za tobą.
Widzę cię, widzę cię. <clears throat> Tu, płynę do ciebie, widzisz mnie?
Masz miecz? Tak, widzę. Masz miecz?
Nie.
Dobra, to się...
Wędkę i trochę jedzenia.
Dobra.
Ty stoisz w miejscu?
Nie, biegnę, bo jest trochę jakieś opóźnienie na serwerze.
No, to dobra. Oj, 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 jaki lag.
O!
Cofło, nie?
No.
Dobra, ja cię raz cię widzę i spoko chodzisz.
Okej, masz.
Okej, dzięki. Chcesz trochę jedzenia?
No daj, może się przydać. Dzięki.
Okej. I wędkę też masz jedną.
Mam dwie. Ale dobra.
No ja, ja też wiem dwie. Dobra, to gdzie lecimy? Na statek?
Przed siebie. No, możemy lecieć na statek.
Dobra, to tu jest statek. To jest ten taki parkurowy, co tam zazwyczaj coś fajnego jest.
Ja wiem.
Ale nie trzeba lecieć przez parkura, tam się da wyjść.
Wiem. Ale sobie przedtem przejdę parkura.
No. Od kiedy ty grasz w ogóle na tym serwerze?
A wiesz co?
Kurde, cofło znowu.
No mi też.
Lipa.
Ja nie wiem, ile gram. Długo.
Właśnie od kilku dni. Nawet spoko serwer, tylko o takich godzinach jak teraz są, to mało ludzi jest, a zaś wieczorem to jest tak dużo ludzi, że wbicie na ten serwer to...
Lagi są. Jest niemożliwe.
No, trzeba mega mieć refleksa i co chwilę...
Ja mam moda na, żeby sam się włączał, nie? Że sam wchodzi na serwer, jak jest wolny, więc wiesz.
Ło, jakie itemy, chłopie. Masz jakiś pancerz?
Ola opóźnienie. Ta czapeczkę.
Czapeczkę to ja ci dam jeszcze. Kurde, znowu lag chwyciłem. Dobra. No masz tam w skrzyni, to sobie weź resztę.
Ej, bo znowu mnie zabrało. Dobra.
To sobie ubierz, ja sobie ubrałem budki i...
Ma, ej, masz jedną perłę, jakby ktoś cię gonił.
Dobra. Ciekawe, czy te itemy w skrzyniach są ustawione, że na przykład gdzieś w skrzyni są lepsze, czy to jest mega losowo? Bo zawsze jest...
Losowo, losowo.
No. To gdzie teraz biegniemy? Bo mało ludzi dość zostało, bo mało ludzi teraz jest.
Nie wiem. Mm. Ja tak patrzę wszędzie, nie ma skrzynek, nie widzę.
No.
Może poczekamy na spawnie, bo ludzi nie ma, bo pouciekali.
No, może też tam być coś.
I temy się zrespią.
Dobra, ale cofka, ale cofka znowu.
No.
Mega cofa, mega.
Trudno. Można nagrać... O, jest taki gostek, chodź.
Dobra.
Gonię go.
To ty goń tamtędy, a ja go tak spróbuję zajść do stroną. Masz perłę, to go można dogonić.
Wiem, właśnie wiem. Ale co on ma? Nic takiego. Ty go od przodu.
Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Weź go tam bij, bo ja mam mało dość życia. Ja się muszę wycofać.
Dobra.
Lag.
No, i to potężny. Pewnie teraz ucieka, ale go cofnie. Więc czekaj w tym miejscu.
No, tylko żeby... Jest, dednął. Masz jego itemki?
Nie?
Muszą gdzieś być, bo on dednął. O, mam jego itemki. Miał miecz.
O, ja też mam.
Hełm.
Okej, chodź, wychodzimy z wody.
To czekaj, ja tu jeszcze pochodzę. Dobra. Co masz jego?
Ja tylko wędkę jego.
Okej, ja mam hełm.
To może mi się przyda, bo ja ten, mam lepszy miecz.
Dobra. Aha, i jeszcze napierśnik mam, to masz tu hełm.
Jaki napierśnik?
A taki jak ty masz. Gdzieś tam leży miecz. Yy, co ja mówię? Hełm. Masz go?
Nie?
A laga masz?
Nie?
Gdzieś tu leży, tylko on zniknął, kurde. Nie masz? Na serio?
No serio? Może tutaj niżej go gdzieś przerzuciłeś.
Nie, ja się, ja właśnie go tu wyrzuciłem. Lol. Zniknął.
Trudno.
Dobra, mniejsza z tym. Jak się sprawdza, ile jest ludzi w ogóle?
List. Ukośnik list. Jakiś jeszcze gold call. O, widzę go.
No dobra, to jak widzisz go, to git. No a potem jak się bijemy? Żeby się zabić?
Bez ręki. Samą ręką właśnie.
Dobra.
Chodź. Ty wejdź tędy, a ja od drugiej strony.
Czekaj, bo mega cofło, cofło.
O. Czekaj, gdzie on był? No i fuck, zgubiłem go. O, tam jest, dobra.
Dobrze biegnę?
Tak, dobrze, przed siebie. O, jest na tej górce. Widzisz go?
Aha, widzę, widzę, ale on ma ten, dobrą zbroję.
O kurde, i dobry miecz. Tak.
Dobra, to we, we dwóch go rozwalimy, we dwóch go rozwalimy.
No dobra, to ja wejdę.
O, to ty wbijaj i spróbuj go zrzucić. Lag? Lag. Cofnie, cofnie. Nie wiem, co się dzieje teraz z serwerem. Nie ma żadnego admina, to pewnie jak wejdzie, to, to będzie git. Myślę, że trzeba zresetować serwer.
No.
I będzie git. Bo lag jest porządny. Teraz to chwyciło go. Laga.
Dobra, jestem za nim, więc na pewno spadnie.
A mnie cofło jak sto pięćdziesiąt.
A on uciekł.
Nie, on chyba...
Nie. Chyba go zabiłem.
Nie jestem pewien.
Nie, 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 on żyje, żyje, żyje. Wpisz sobie list, to go zobaczysz.
Ło, ale lag. Gdzie on uciekł?
No.
No to po drzewach gdzieś skacze. I skoczy pewnie gdzieś do wody.
No. Ja tu weszłem do...
A go widzę, a nie. Wow.
O, znowu lag. Cofka.
Co to z tym serwerem się dzisiaj dzieje, nie?
No.
Gdzie on zwiał?
To, czekaj, jeszcze raz piszę list. No on jest gold... Ten. Au, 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 au.
Au. Au.
To może w ogóle ja wytłumaczę, o co chodzi w ogóle w tej serii. <laughs> Znaczy w igrzyskach.
No dawaj.
No, to tu ogólnie, jak, jak coś źle będę mówił, to popraw.
No dawaj.
Tu ogólnie chodzi o to, że y, zaczyna się na arenie, jest kilka takich aren, na tym serwerze jest osiem, pewnie y, będą rozbudowywane i coraz więcej. No i o to chodzi, że pojawia się na tej arenie, no i trzeba przetrwać, zbiera się itemki ze skrzyń, y, jedzenie, no i trzeba po prostu jak najdłużej przetrwać i wyeliminować innych y, wrogów.
Prawda.
Jak ktoś oglądał albo czytał książkę Igrzyska Śmierci, no to powinien czaić, o co chodzi. A książka jest w porządku.
Wow, ale cofka.
Jaka cofka. A ja tam widziałem skrzynię jedną, to idę po nią.
Ja też właśnie widziałem i mnie cofnęło na dół.
No i ja ją nawet chciałem otworzyć i nie mogłem.
O, widzę chyba gostka. O, widzę go.
Gdzie jest?
Tutaj, chodź.
Dobra. To pewnie skrzynia była pusta. Bo on gdzieś szedł.
Stoi tu, cwaniak.
Walnął piorun. To nie, nie, nie. Weź tak, żeby on leciał za tobą. Bo sam chyba nie dasz rady. Czy dasz?
Biję go właśnie. Tylko jest lag.
Ale ja cię widzę właśnie, jak ruszasz mieczem. To nie wiem, nie wiem. Jestem koło ciebie.
A?
Aha.
U mnie jesteś na wodzie jeszcze.
No to jest lag. No, duży lag. To nie wytrzymam z tym serwerem zaraz. Te, te. No, zabiłeś go?
Nie. O, zabił mnie. Fuck. I tak ja, Sir Perto, zakończyłem swój żywot.
Ach, kurczę, ja też zginąłem od niego. A więc dobra, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Yy, obok ciebie, a kuku. Dobra, to S G Joint pięć wpisujemy.
Mówisz?
Tak, piąteczkę. Piąteczka.
Ale dobra, to my może zakończymy ten odcinek i to już w następnym, bo to chwilę trwało.
No dobra, to... Hmm, niestety ja umarłem, Adrian też, no więc żegnamy się z wami i do widzenia.
I... No. Do, na razie, cześć.